Witam was na moim kanale. Dzisiaj pokażę wam w tym filmiku jak pokażę wam jak zaktualizować an-, do Androida pięć zero Lollipop na tablecie Lenovo Tab dwa A siedem dziesięć F. Mam połączone przez Wi-Fi. Gdyby nie było Wi-Fi, to trzeba, trzeba najpierw łączyć się przez Wi-Fi, żeby ak-, po, przed aktualizacją systemu. A po aktualizacji systemu niektóre aplikacje mogą nie działać. Dobra, tablet włączę. Wybieramy w ustawienia. Najpierw pamięć. I pamięć to jest... Ile ma? Chwileczkę, muszę z-, się przyciemnić. trzy gigabajty wolnej pamięci. Wnośnik pamięci wewnętrznej. Teraz informacja o tablecie, informacja o wersji. Tutaj mamy Android cztery cztery dwa KitKat, wersja jądra trzy cztery sześćdziesiąt siedem, numer kompilacji T dwa A siedem dziesięć F S zero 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 czterdzieści cztery sto pięćdziesiąt tysięcy osiemset jedenaście R O W i wersja oprogramowania T dwa A siedem dziesięć F sto pięćdziesiąt tysięcy osiemset jedenaście. Dobra, weźmy teraz aktualizację systemu i najnowsza wersja to będzie T dwa A siedem dziesięć F S zero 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 pięćdziesiąt cztery sto pięćdziesiąt tysięcy osiemset jeden R O W. I to nie będzie już Android cztery trzy dwa KitKat, tylko Android pięć zero Lollipop. I tu mamy wprowadzenie do wersji T. I teraz przeczytam ostrzeżenie. Pierwsze. To uaktualnienie spowoduje usunięcie niektórych danych użytkownika. Aby uniknąć utraty danych, przed rozpoczęciem aktualizacji utwórz kopię zapasową wszystkich danych. Drugie. To jest uaktualnienie do systemu Android pięć zero. Trzecie. Najważniejsze aktualizacje. Uaktualniona aplikacja do obsługi standardu G S M. Zmodernizowany interfejs użytkownika wzorowany na układzie systemu Android. I czwa-, jeszcze czwarte. Pierwsze uruchomienie urządzenia po uaktualnieniu.
Może zająć około jedenaście minut. Upewnij się, że urządzenie ma odpowiednią ilość energii. Piąte. Po uaktualnieniu ilość wolnej pamięci ule- w urządzeniu ulegnie zmniejszeniu. I szóste. Prosimy o uaktualnienie lub odinstalowanie aplikacji, jeśli są one niezgodne z nowo zaktualizowaną wersją systemu. Użytkownikom urządzeń systemu Android pięć zero zalecamy zresetowanie ich urządzeń fabrycznych w celu zapewnienia sobie, sobie większej wygody użytkowania. Chwileczkę, muszę najpierw jeszcze ja zrobić jasność. Dobra. I tu jest, i tu mamy napis. Kliknij, aby pobrać, pobrać aktualizację systemu. osiemset osiemdziesiąt siedem megabajtów. Teraz pobieramy. To będzie długo trwać te pobieranie. O, już się pobiera, teraz jest jeden procent. O, teraz dwa procent jest. Tylko niestety nie widać filterów, bo jest zamazane, bo kamera ma jakość pie-, czterysta osiemdziesiąt pikseli w jakości S D. Miałem nagrać L G Q sześć, ale nie mogłem, bo bo się przegrza, bo się przegrzał, przegrzeje się i, zamyk-, i zamyka automatycznie aparat na moim smartfonie L G Q sześć. Bo w L G Q sześć ma jakość tysiąc osiemdziesiąt pikseli. Będzie we-, we-, miał wy-, będzie wyraźnie widać. Ale na tym, ta-, na tej kamerce internetowej niestety źle nie widać. Źle widać. Ale mógłbym po przybliżyć. Dobra. Zrobię teraz przerwę w nagrywaniu, jak się, jak się pobiera aktu-, jak się kończy pobieranie aktualizacji. Pobieranie aktualizacji systemu dobiega końca. Zostało jeszcze dziewięćdziesiąt osiem procent. I poczekamy, aż się ukończy pobieranie aktualizacji systemu do Androida pięć zero Lollipop.
Mąki pszennej zwykłej, do tego dwa jaja, sto pięćdziesiąt gramów śmietany. To wszystko zarabiamy. Najpierw wciekamy masło oczywiście z mąką.
Dobra, teraz klikamy zainstaluj teraz.
Na gładkie ciasto i to ciasto wszystko musimy przerobić.
No no, po co to do? Lenovo co?
Ciasto pędzone rozwałkowujemy na grubość między pół do jednego centymetra.
Lenovo Android.
Elementem kluczowy pierogi. Pierogi
I, i, i Android się zaktual-, i to jest aktualizacja systemu. I tu jest napis. Instaluję aktualizację systemu. Tu jest postęp, a, tu jest postęp aktual-, instalowania aktualizacji.
Rozmącone jajo smarujemy delikatnie rzep ciasta przed leppieniem. Dokładnie.
Ale to będzie długo potrwać, niestety. Zrobimy pauzę na nagrywaniu i jak się po-, ukończy, a kończy się instalowanie aktualizacji, zrobię przerwę w nagrywaniu.
Chłodne naczynie.
Jak się kończy. Oho! Widzę, że dobiega końca instalowania aktualizacji systemu.
Ale robiona tak, liściem i nie liściem, i nie liście, i to na, jako babka w blaszce, ale również ziemniaki z namieszką.
Chyba się zara... O, już!
Mięso włożone i mamy
Lenovo Android.
na północy były trochę
To będzie długo potrwać to logo. Niestety. Więc będę musiał znowu przerywać nagrywanie.
Po pierwsze, rzeczywiście wykorzystaliśmy ten moment, się kończy w środku
Za chwilę go... Zrobię pauzę na nagrywaniu za chwilę. Jak będzie długo potrwać.
I
To.
i marszałka, to w ciągu ostatnich dziewięciu lat to cztery miliardy złotych. To właściwie chyba nawet Isaac Mądrolicki tyle nie wyprowadził.
No, Android jest uaktualniany. I tu jest napis. Optymalizowanie aplikacji jedenaście z, o, od jedenastu do stu czternastu. Muszę przybliżyć detale, bo nie widać to, co to jest napisane.
Śliwa, kwaśna, gęsta. To mamy. Ser jest, owoce. Pokrojone truskawki, kilka malinek, a tak naprawdę możecie użyć owoców, jakie akurat macie. Do owoców skórka z limonki, żeby ładnie pachniało.
No niestety nie widać, przykro mi.
Żeby ten sok zrównoważyć.
Niestety, przykro mi, nie widać.
Odrobina miodu.
Przy-, no, no bo te, teraz zrobię pauzę na nagrywaniu i zobaczymy, czy optymizowanie, a, czy się kończy aktualizowanie sys-, aktu-, aktualizacja systemu.
No właśnie, długo strasznie potrwa ten
To wszystko to, co dodajemy później do farszy.
pokończenie aktualizacji systemu, uaktualnienia do Android pięć zero Lollipop. Strasznie musiałem długo czekać. Jeszcze muszę długo czekać niestety. Strasznie długo to potrwa.
Dobra? Zobacz. Już teraz dodaję
Ale jest sto trzy do sto czternaście.
delikatną, soczystą kaprysę i troszkę imbiru.
Jeszcze raz muszę zrobić przerwę w nagrywaniu, bo widzę, że strasznie długo potrwa.
Na bieżąco mogę zmieniać
A za chwilę na moim tablecie niestety się bateria wyczerpuje, jak strasznie długo się aktualizuje.
Wycierać go środka, żeby było zielone, żeby było pachnące.
Niestety.
No i teraz przyszedł czas na węgorza.
Bo ja miałem wtedy pięćdziesiąt procent baterii. Jak jeszcze był Android cztery cztery dwa KitKat. Musiałem wejść w aktualizację systemu, jak nagrywam teraz. Natomiast bateria szybko może się wyczerpać
Kilka ogarów sosu dorzucimy do, do farszy.
podczas aktualizacji systemu.
Daliśmy skórkę z limonki, dodam
Teraz jest sto sześć, a powinno być teraz sto czternaście. A to długo potrwa te optymizowanie aplikacji.
Moment na to, by zrobić ogar mlekiem jako
Zrobię jeszcze raz przerwę w nagrywaniu.
Odjeżdżamy sobie.
No, jak widać, optymalizowanie aplikacji dobiera końca. Zostało jeszcze sto trzynaście, został os-, jeszcze ostatni. O, teraz sto trzynaście. Uruchamianie aplikacji teraz się. I to jest uaktualnienie bazy ko-, bazy danych kontaktów. I kończenie uruchamiania.
Otóż moim zdaniem węgorza, którego chcemy podać do rosołu, trzeba wcześniej zamarynować. Jednym z moich sposobów na to jest po prostu obłożenie go piórkami cebuli i odrobiną oleju. Najlepiej jak on kilka godzin w lodówce z tą cebulą oleju. Węgorz nabiera zupełnie innego aromatu.
No i mamy Androida pięć zero Lollipop.
Makaron. To, co podkreślałem wtedy, pamiętacie? Wiem o tym, że lubię takie orientalne makarony, dlatego że szybko się je robi. Tym razem makaron w tramwaju to jest najbardziej charakterystyczny i bardzo mi pasujący, bo to jest limonem, charakterem do takiej sytuacji. Jest to makaron, w którym to w składzie jest mozzarella.
Mamy wszystko.
Taki makaron ugotujemy. Woda lekko osolona, wrząca.
Mamy teraz wszystko. Wszystko jest nowe. Wejdźmy teraz. Tu mamy szufladka z zainstalowanymi aplikacjami. Teraz wejdziemy w ustawienia. Teraz zobaczymy, jak to wygląda. To jest te usta-, ustawienia. Wszystko mamy. Pamięć trzy gigabajty i piętnaście. Wszystko musiało się zmniejszyć. Albo teraz zobaczmy w informację o tablecie.
I informacje o wersji. Teraz to mamy Android pięć zero Lollipop, wersja jądra trzy dziesięć pięćdziesiąt cztery plus, numer kompilacji T dwa A siedem dziesięć F, S zero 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 pięćdziesiąt cztery, sto pięćdziesiąt tysięcy osiemset jeden R O W i wersja oprogramowania T dwa A siedem dziesięć F sto pięćdziesiąt tysięcy osiemset jeden. Przedtem był Android cztery cztery dwa KitKat, teraz mamy Android pięć zero Lollipop. Ale to niestety strasznie długo, strasznie, coś chyba awaria jest, coś się zacina mój tablet.
Troszkę cukru, dosłownie odrobina. W rosole pojawią się później krople limonki, to też musi być i teraz ten rosół nieco złamany. Zobaczcie na jego kolor. Kolor pochodzi właśnie od tych uparzonych orzechów. Mamy suszą
No, dobra, to na dzisiaj wszystko. Jak się podobał mój filmik, dajcie lajka, a jak nie, no to trudno. Dajcie, dajcie suba, piszcie kom, jak nie po, jak chcecie, jak nie wiecie co, jak aktu-, ak-, o aktualizacji systemu, piszcie komentarze. Dziękuję za, za oglądanie filmiku i pozdrawiam.
Doskonale można